Cześć, tu Magda. Jeśli szukacie kolorowych, pięknych kredek, odpornych na kruszenie i łamanie, których nie trzeba temperować, a dodatkowo nie brudzą rąk, to właśnie je znaleźliście. To Infinity Color Peps od Maped. Świetne kredki, które składają się w 100% z grafitu. Nie mają obudowy, więc nie trzeba ich temperować. Można rysować każdą ich powierzchnią. Mają świetny ergonomiczny kształt, który nakłania dzieci do prawidłowego uchwytu szczypcowego. Można rysować cienką ich częścią lub większą powierzchnią, dzięki temu szybciej będziemy mogli pokolorować obrazek. Bardzo ciekawy kształt powoduje, że są bardziej odporne na kruszenie i łamanie. Wystarczy wybrać zestaw składający się z 12 kolorów lub 24 kolorów i świetnie się bawić, do czego zachęcam. Więcej informacji o produktach znajdziecie na stronach cxdystrybucja.pl i maped.pl.